Witam Państwa na portalu moja bochnia kropka p l w moim pierwszym komentarzu autorskim. Ostatnie kilka dni przyniosło tam na wysokich szczeblach istne trzęsienie ziemi. Polityka nabrała tempa i oby skuteczności. Pewien jakże merytoryczny minister wskutek splotu zdarzeń, żeby nie powiedzieć zadzierzgnięć, podał się do dymisji. Nie jest tu ważne, moim zdaniem, że bezpośrednie zawinienie jest wątpliwe choćby dlatego, że orzeczenie o przeniesieniu więźnia wydał niezawisły sąd. Istotne jest to, że bądź z racji nadzoru jako takiego, bądź zaistniałej sytuacji występuje odpowiedzialność tak zwana polityczna. W blogu Poletko pana P napisano, że ów minister był człowiekiem uniwersytetu, a być człowiekiem uniwersytetu znaczy pilnować wartości. Pan eksminister przypilnował wartości. Pokazał klasę, honor i odpowiedzialność i odszedł. Jakżeż to proste, przejrzyste i jak obce naszym politykom. Egzotyka znana najczęściej z angielskich czy francuskich stron. A ja mam nadzieję, że takie prekursorskie i zapomniane zachowanie na stałe zagości na tamtych dużych i naszych małych, lokalnych salonach. Sądzę, że w niektórych magistrackich czy powiatowych przypadkach przydałoby się więcej stylu, byśmy nie byli zmuszeni nazywać polityką tego, co jest zwykłą przepychanką, zwalaniem winy bądź brakiem kindersztuby. Wyrażam też swoje pobożne życzenie, by następca eksministra nie biegał z pistoletem po ministerstwie czy Sejmie, usiłując ponownie wprowadzać ręczne sterowanie sprawiedliwością, znane sprzed ponad roku, bo do tych czasów osobiście nie tęsknię. Teraz, proszę Państwa, o wrażliwości. Schyłek starego i początek nowego roku jest czasem zadumy, przypatrzenia się sobie, zauważenia bliźniego, porą, która skłania do refleksji. Jest okresem, w którym nasila się działalność charytatywna. W codziennej bieganinie, poświąteczne i noworoczne zakupy spotykaliśmy wielu kwestujących. A to z okazji akcji Kilo Caritasu, Była też akcja Kup coś dla nie siebie Banku Żywności, czy dwukrotnie akcja Grosik Bocheńskiego Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej, którą miałam okazję współorganizować jako jej prezes. Koroną akcji charytatywnych jest już od siedemnastu lat Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Zawsze z podziwem obserwuję entuzjazm, z jakim młodzież kwestująca czyni swoją powinność. W tym roku, dla przypomnienia, wynik Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Ziemi Bocheńskiej to około stu tysięcy złotych, w tym sztab Bochnia czterdzieści tysięcy osiemset pięćdziesiąt dwa złote, sztab Łapczyca obejmujący swym zasięgiem gminę Bochnia i okolice Nowego Wiśnicza zebrał pięćdziesiąt trzy tysiące siedemset złotych. Moim zdaniem ofiarność ta jest wspaniała nie tylko dlatego, że niesie wymierną pomoc potrzebującym, ale też dlatego, że wytwarza inny, może nawet ważniejszy efekt. Uczy młodych ludzi wrażliwości w spojrzeniu na potrzebujących. I dlatego może nie tak istotne jest to, że P K P S zebrał pięć tysięcy siedemset złotych, a WOŚP sto tysięcy złotych. Ważny i ważki jest odruch niesienia pomocy u ofiarodawców i zaangażowanie kwestujących. Trzeba uczyć postaw wrażliwości, by budować wśród naszej młodzieży obywatelskie spojrzenie na świat, by uwrażliwiać. Zresztą młodzież coraz chętniej włącza się w działalność charytatywną. Dla przykładu w pracę ostatnio powołanej w Nowym Wiśniczu Fundacji Amicus Pauperum, Przyjaciel Ubogich, imieniem księdza Józefa Strugały, by pomagać potrzebującym, głównie dzieciom i młodzieży. Kończy się okres bożonarodzeniowych kolęd, spotkań i opłatków. Wśród fali setek życzeń podawanych sobie z bliższa i z dalsza utkwiły mi następujące. Życzę Pani, aby składane życzenia były szczere. Tak więc, dziękując za uwagę Państwu, życzę szczerze Pan, Wam, drodzy Państwo, zdrowia w rozpoczętym roku. Życzę klasy i wrażliwości. Dziękuję bardzo.